Uszanowanko! Witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio postanowiłem wam wrzucić odcinek taki totalnie losowy, no nie wiem, no bawiłem się z botem na ole ole, postanowiłem wam to nagrać, szybko zmontować i wrzucić i okazało się, że wam się to całkiem spodobało. No niestety tam jakość mikrofonu, mam nadzieję, że tutaj już jest lepiej. Mam, tam jakość mikrofonu nie była najlepsza, coś tam było z przesterami, coś było po prostu w ustawieniach nie tak, no ale spodobało wam się, to postanowiłem sobie w sumie czemu nie nagrać wam kolejnego odcineczka. No i zapytałem was, czy macie jakieś pomysły na film. Pomysł padł fajny, na pięć takich moich ulubionych produkcji. Był też pomysł o tym, jakie gry mi się najbardziej nie podobają i co w nich jest złego, ale to myślę, że możemy w to zawrzeć jakby w tych najlepszych produkcjach, o tak. No to zaczynajmy. Moją ulubioną serią gier był i jest Mass Effect. Nie grałem co prawda w Mass Effecta Andromedę, ale jedynka, dwójka i trójka były po prostu świetne, razem ze wszystkimi D L C-kami, no po prostu baja, po prostu baja. No, no i tak sobie ogrywałem tego Mass Effecta wiele razy. To jest zajebisty R P G, który jest z trzeciej osoby, to jest do tego shooter, wybieramy sobie swoją załogę, dbamy o swoją załogę, wybieramy jakieś ulepszenia, sprzęt, no wszystko, wszystko. I są rzeczy, które możemy zrobić, których nie musimy zrobić, które musimy zrobić, tak dalej, i tak dalej. Są wątki romansu, oczywiście jakieś tam, no w miarę płytkie, ale jak za dzieciaka grałem, było super. Do tego decydujemy o tym, jak nasza historia się toczy, jak się toczy historia w zasadzie całego wszechświata. Od naszych decyzji zależy to, jak będzie wyglądała historia całego wszechświata. No i minusem tych gier jest to, że są strasznie długie, więc ciężko mi się za nie zabrać, żeby wam je pokazać. No i to, że są stare, nie? Więc graficznie też jakoś tam specjalnie się nie prezentują. No ale mimo tego uważam, że są mega grywalne, fabuła jest super, w trzeciej części nie było dubbingu, co było dla mnie zaskoczeniem i rozczarowaniem, jak byłem młodszy. No ale poza tym wszystko było super, no gry mi się mega podobały, myślę, że jak wam je w końcu pokażę, to wam też się spodobają. Zresztą teraz krążą plotki o remasterze pierwszych trzech części, więc jeśli faktycznie tak się zdarzy, to na pewno będę je przechodził. Nie wiem jeszcze, czy po polsku, czy po angielsku, ale to się okaże. Drugą moją ulubioną serią jest oczywiście Assassin's Creed. No i tutaj mamy tak naprawdę wielką rozbieżność od gier, które początkowo miały taki, powiedzmy, półotwarty, no nie, nie, no miały otwarty świat, dobra, miały otwarty świat od samego początku. Potem miały jakieś takie głupie odchyły jak Assassin's Creed Liberation, które miało być na Vita, potem wyszło też na kompa i po prostu było moim zdaniem mega kiepskie, strasznie powtarzalne. Znaczy ogólnie wszystkie asasyny są powtarzalne. Jak dla mnie byłoby po prostu super, gdyby całe Assassin's Creed zakończyło się po wątku Desmonda, czyli po Assassin's Creed trzy. No niestety tam dalej postanowili ciągnąć tą całą historię. No i powoli zaczynam się wkręcać. W Origins była nowa bohaterka dodana, w Odysseyu była podobno ta sama, jeszcze nie ogrywałem do Odysseya, ale zobaczymy, czy w Valhalli też ona będzie. Wątki współczesności w Zawsze mi się podobały i to jest właśnie to, co spaja tą całą serię, co pozwala na to, że Ubisoft może sobie kombinować i tworzyć grę o piratach, nazwać ją Assassin's Creed i wszyscy będą zadowoleni, nie? Albo grę o rzymskich legionistach, czy o jakimś tam egipskim jeżdżeniu po pustyni i też nazwać to Assassin's Creed i wszyscy będą szczęśliwi, bo jest jakiś tam wątek współczesności wprowadzony, który pokazuje, czemu to się nazywa Assassin's Creed, a nie jakoś inaczej. No ale mówię, no gry są mega grywalne, bardzo mi się podobały, jest spoko. Ciekaw jestem właśnie tej Valhalli, ale pewnie się za nią nie wezmę od razu, dlatego że muszę najpierw przejść jeszcze Odyseję. Wbrew temu, co możecie myśleć, podobają mi się Wiedźminy i to bardzo. Też właśnie to, co w Mass Effectie i są rzeczy, które możemy, a nie musimy zrobić, jest fabuła, na, o której decydujemy, wątki, jakieś tam romansidła i tak dalej. I no może to, że one są takie długie i że w trzeciej części było aż za dużo tych znaków zapytania, że jedynka jest trochę słaba graficznie, się dosyć mocno zestarzała, no to to są minusy tej serii. No i to, że ja przechodziłem je jeden po drugim, no to też są minusy, bo po prostu zrobiłem głupio, zmęczyłem się tą serią. Ale nie zmienia to faktu, że są mega fajne i chętnie do nich jeszcze któregoś razu wrócę. Do tego bardzo lubię gry Lego, wszystkie w zasadzie. Znaczy no są jakieś takie, które aż tak mocno mi nie siadają, powiedzmy, ale no te gry na licencjach są po prostu super. Jakieś tam Harry Potter, Batman, Marvel i Niemamocni też ostatnio byli, no po prostu uwielbiam. No teraz ma wyjść jeszcze Lego Gwiezdne Wojny The Skywalker's Collection, czy tam The Skywalker's Saga, coś takiego. Także nie mogę się doczekać, żeby to ograć, no bo to będą wszystkie w zasadzie, wszystkie dziewięć części Gwiezdnych Wojen w odświeżonej szacie graficznej i do tego podobno mają dojść jakieś mechaniki, których nie było w poprzednich częściach, także też jestem ciekaw, jak to wyjdzie, jak, to, jak oni to zrealizują. W grach Lego tak naprawdę nie lubię, znaczy nie lubię, no nie przepadam tylko za tym, że żeby zrobić grę na sto procent trzeba powtarzać poziomy jeszcze raz, chociaż tam jest akurat to dobrze zrobione, bo wiecie, że jak ja przechodzę fabułę, to zazwyczaj mam sto procent, ale w grach Lego jest tak, że przejdziesz fabułę, ale potem musisz jeszcze raz przechodzić, żeby zrobić te sto procent. No i te poziomy, w których trzeba zebrać milion pieniążków, to też jest mega męczące i czasochłonne, ale poza tym wszystko jest ok. Do tego bardzo lubię gry właśnie z wyborami, jak nie wiem, The Walking Dead czy Heavy Rain. W Detroit Become Human jeszcze nie grałem, ale kurczę, chcę się za to zabrać, jakoś tak strasznie mnie to stresuje. No do tego też się zaliczają tak naprawdę Wiedźminy, Mass Effect. Uwielbiam po prostu gry, w których nasze decyzje mają jakieś znaczenie na to, co się stanie, na to, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej, na to, jak nas postrzegają. Do tego uwielbiam też gry Sony, czyli no oczywiście Uncharted, wszystkie części, no czwórki jeszcze nie ogrywałem i tego Lost Legacy, czyli Zaginione Dziedzictwo, ale myślę, że jak już przejdę, to będę mega zadowolony, szczególnie, że widziałem jakieś tam urywki i wygląda to naprawdę dobrze. No i oczywiście The Last of Us i jedynka i dwójka, po prostu no dwójka przez pierwsze dziesięć godzin No dobra, pierwsze trzy godziny były fajne, potem kolejne siedem, myślę sobie, co jest do cholery jasnej, czemu ja w to gram, czemu to jest takie słabe, to przecież jest od Naughty Doga, to przecież jest The Last of Us, jak oni mogli to zrobić? No ale potem kolejne dziesięć godzin, no i tak myślę sobie, wow, już wszystko rozumiem, warto było się pomęczyć siedem godzin. Za to, no zakończenie moim zdaniem troszkę skopali, no i tyle w zasadzie. No i oczywiście Spider-Man, no po prostu cudowna gra, to jest coś, czego się nie mogę doczekać, żeby zagrać jeszcze raz na konsoli PlayStation pięć, jak będzie już odświeżone graficznie, jak będą poprawione mechaniki, jak będzie dodany dodatek Miles Morales, którego też się nie mogę doczekać i ja kupię tą konsolę dla tej gry. Jeszcze raz, kupiłem konsolę PlayStation cztery dla tej gry i kupię jeszcze raz PlayStation pięć dla tej gry. A co? No i to tak naprawdę zamykałoby taką moją listę ulubionych gier. Uwielbiam jeszcze gry w koopie, właśnie z Wolskim sobie pograć. Stretchers było fajne, Overcooked też było spoko. No lubię sobie też ostatnio właśnie pogrywać w gry multiplayer. Najbardziej to tak naprawdę lubię, jak mam z kim pogadać, czyli jakiś Dead by Daylight, Fortnite jest spoko, Rocket League, Counter-Strike, League of Legends nawet. No w zasadzie ostatnio się mega przekonałem do gier multiplayer, z tego względu, że sam za dużo z domu nie wychodziłem. No i jakoś tak mi się stęskniło za głosem innego człowieka niż tylko moim, gadającym tutaj do mikrofonu, czy tutaj do kamery. No i dobra, no i to by zamykało w zasadzie całą tą moją listę. Jeśli podobał ci się ten odcinek, daj znać łapką w górę. Jeśli chcesz więcej, zostaw komentarz, wbijaj na Discorda i daj znać, jakie odcinki chcesz zobaczyć. Przyjmuję tak naprawdę wszystkie propozycje. Ja bym chętnie zrobił jakieś challenge w grach, wiecie? Naprawdę, jakiś fajny montaż do tego zrobić i myślę, że to by było całkiem ciekawe. No, zależy, czy tego będziecie chcieli. No, wbijaj po prostu na Discorda i daj mi znać właśnie pisząc tam, co chciałbyś, czy chciałabyś zobaczyć. Także dzięki wielkie jeszcze raz i trzymaj się. Na razie, hej!